Witajcie w Splicie. Ponownie odwiedziłam Chorwację, aby udać się tutaj do lumpeksu i wzięłam ze sobą dziewczyny. Dzisiaj Julka, Ola, Monika i Tosia będą ubierały mnie pod mój charakter w lumpeksie. Ja nie mogę się tego doczekać. Tego jeszcze nie było. Zapraszam do oglądania. Sukienka, którą mam dzisiaj na sobie, kupiłam właśnie w tym lumpeksie. Jeżeli jesteście nią zainteresowane, to zapraszam Was serdecznie na moje konto, do mojej wirtualnej szafy na Vinted. Tam może już jest, jeśli jesteś pierwsza i zdążysz, to będzie twoja.
Nie wiem, może razem czego szukamy. Jakiś taki jedna...
No nie wiem.
Okej. Najpierw pomyślmy o tym,
Czy będą spodnie i koszulka na przykład, czy spódniczka i koszulka, czy sukienka, no.
czy sukienka, nie? Może jakaś koszula? A gdyby taka randomowo zupełnie jakoś inaczej, wiecie, nie tak jak ona na co dzień się ubiera, nie jakieś beże, tylko w ogóle może tak, no nie wyzywająco, ale dla odmiany kolorowo. Ja zobaczę, czy są dodatki jakieś, czyli nie wiem, kapelusze chyba nie widzę, ale poszukam.
Ja mogę znaleźć górę.
Dobra, wyszukacie górę. Myślicie, że to będą jakieś buty, Tosia?
No, buty na pewno.
To Tosia poszuka butów, a ja poszukam góry, a Ola poszuka dołu.
Dobra.
Dobra, a dodatków.
To ja idę po dodatki.
Let's go.
Dziewczyny już łowią, już szukają, a jestem bardzo ciekawa, co one dla mnie znajdą. Ja tym razem tutaj staram się nic nie oglądać. Oczy chodzą jak zawsze na boki, ale wiecie, niczego nie dotykam, oddaję im się dzisiaj w swoje ręce.
To może strój kąpielowy?
Powiedz, Moni, co ci się najbardziej ze mną kojarzy?
Wewnętrzny spokój i ogromna odwaga.
O, jakie to cudowne! <laughs>
Jakieś falbane, jakaś koroneczka.
Na pewno by wyhaczyła to.
Czyli tak delikatnie.
Delikatnie tak.
O, ciężko jest, bo jest jedna taka rzecz, która jest w miarę słodka.
Super.
Chodź tu.
Okej, mów.
Słodkie.
Okej, słodkie. Jaki to jest rozmiar? 36. Może być za dużo.
Może być za duże, nie?
Mhm. A wiesz, co pomyślałam? Bo nie widzę dodatków, ale widziałam stroje kąpielowe. A gdybyśmy zrobili look na plażę?
Można zrobić, tylko wtedy trzeba by było bardziej odmienić, wiesz, tą górę. Masz taką...
No właśnie, dziewczyny, troszkę mi ciężko dobrać spodnie bez góry, ale miało być kolorowo i słuchajcie, znalazłam takie dwie pary. Nie wiem czemu, ale ja widzę Damaris w takim czymś.
Oha, to jest fajne.
Ej, te spodnie są tu... No, ej, to jest dobre, to jest dobre.
Są jakby wydaje mi się, że będą jej pasować, tylko mogą być troszkę długie, ale...
Ale to jest dobre.
34 mamy to. Czyli idziemy w drugą stronę, do dołu.
Tak, no i może chyba, że weźmiemy na przykład górę od stroju i jakąś taką parkę albo coś takiego na górę, wiesz, o co chodzi? Coś takiego luźnego.
Okej.
Mi się wydaje, że ja widziałam w ogóle taki crop top biały i on by fajnie pasował do tego, jeżeli...
Mhm.
I do stroju, nie? Tylko czekajcie, bo on gdzieś tu był. Zaraz go znajdę jeszcze raz.
Dziewczyny poważnie podeszły do tematu. <laughs> Ja tutaj bacznie obserwuję,
Okej, przymierzmy to.
Nie głupie.
co one mnie ubiorą.
Całkiem fajne.
Nie głupie.
Ja naprawdę już się nie mogę doczekać tego, co tutaj dziewczyny wykombinują.
Pana.
Ale świetny materiał w ogóle.
Tu i na dole.
O, dobra, to zaczyna wyglądać dobrze.
Mhm. I ten bardzo podobny materiał.
Wow, aż muszę się odezwać. <laughs>
No nie?
Okej.
I to wiąże tu na dole i tu jeszcze u góry.
Tylko jeszcze zobacz, jaki to jest rozmiar. Będziemy przymierzać, ale...
Ale jest w miarę malutki, nie? SK.
No to idealnie.
No, dobra. Może, a dodatki? Bo ty nie ma.
Patrzyłam, ale znalazłam tylko stroje i wiesz, przyszło mi do głowy, że może strój po prostu
Okej.
Dodatki.
randomowo, nie?
Dodatki są?
No właśnie, właśnie o tym rozmawiamy, że były tylko stroje. Że nie było dodatków.
Nie mają, wiesz, nie mają ani butów, ani...
Na górze są.
Jest jeszcze góra. No to idziemy.
A, no to idziemy na górę.
Lecimy.
Ciężka praca stylisty. Musimy się przebranżowić.
Dziewczyny mają dzisiaj trudne zadanie, ponieważ jest chwila przed końcem dostawy wymiany towaru, przed kolejną wymianą, <laughs> okej. I naprawdę, zobaczcie sami, za mną są pustki. Są pustki, więc no niełatwo będzie coś znaleźć. No naprawdę, to jest wyzwanie.
Te są niegłupie, niegłupie.
W sumie trochę kolorystycznie pasują.
Ale 32.
A, 32.
Ale te obcasy były fajne ogólnie, te pierwsze te. No, jaki one mają rozmiar?
37.
A ty masz ile?
6, mogę zobaczyć, ale...
Może, ale może się zmieści, może są mniejsze. Może stópce będzie okej.
Ja bym wzięła te i te, te i te.
Czekajcie, ja w ogóle w sumie...
Bo może przymierzyć więcej butów, nie?
Dobra, i... No. Albo może na szyję jakąś taką, albo na głowę, wiecie, o co chodzi, taką chustkę.
Mhm.
Jakbyśmy chustkę kolor... O, coś takiego może, no. I wiecie, tak ją złożysz w taki, złożysz ją w taki trójkąt i wiecie, tak jak laski teraz tak... O, nie? Związują, wiecie, o co chodzi? Taką tą. Ja bym ci to związała, tylko to musiałabyś rozpuścić włosy.
Nie.
Przykro mi. Są wyrzeczenia.
<laughs>
Dobra, weźmy to.
Ale świetne.
Ja właśnie tutaj spakowałam kota, nie wiem, czy wiecie, to jest kawałek stylizacji jak coś.
Ten miś naprawdę?
Tak. Zobacz, jaki słodki.
Super.
Patrzy tak na ciebie z koszyczka.
Faktycznie.
Ten beż raczej nie, nie? Idziemy
Wiesz, w sumie to nie wiem, może też ten beż.
albo połączyć dwie. To co, bierzemy ją do przybieralni.
Dobra, to co, do przebieralni. Do przebieralni, no dawaj.
Chodź, chodź, chodź.
Czas na przymierzalnię. Te przymierzalnie są w ogóle mega fajne. Jak ja tutaj weszłam pierwszy raz, jak właśnie kupowałam tę sukienkę, to byłam naprawdę w szoku, bo tak jak w sieciówce, no nie? W sensie takie duże, czyste, naprawdę mega. No dobra dziewczyny, no to dajecie. Woo! Ja już wiem, że wszystko dobrze leży. Tak? Dziewczyny, spodnie są normalnie szyte na miarę.
Nie no, dobrze.
I bluzka też. <laughs> To możecie mi ją tutaj ubrać do końca? Ale to dobra, właściwie kolorystycznie to wygląda jak komplet. Ej, laski, na serio, tutaj w tym lumpeksie prawie nic nie ma, wszystko przegrzebane. A wy mi zrobiłyście taki look. A to tak, okej.
Było chyba tak, nie?
No tak, tak, tak.
Coś takiego.
A wy mi zrobiłyście taki look, że normalnie mucha nie siada.
Powiem ci szczerze, że te spodnie, jak weźmiesz, to będą twoje najlepsze, też następne, kolejne ulubione.
Tak, będę cały czas w nich chodzić, są tak wygodne. Ja, ale czad.
I też dzwony.
Dobra.
Ta będzie lepsza.
Ta, no, ta. Też jestem za tym.
I...
Może jakoś inaczej, może jakąś ala opaskę, skoro ona jest taka podłużna.
Czekaj, muszę wymyślić. Bo niektóre osoby wiążą tak, że jest tu z boku, ale nie wiem, czy to nie będzie z
O, albo...
Za dużo.
tym za dużo, nie?
A, za dużo.
No, a jakbym...
Gdyby miała całe odkryte ramiona, to tak, ale jak ma ten pasek, to nie.
No, a tak to nie. Nie wiem, czy tą chustkę dajemy, tak szczerze.
Poczekaj, ja mogę zobaczyć jeszcze ja?
Sprawdź sobie, może ją jakoś ułożysz.
Tak pomyślałam.
Teraz wyglądasz jak z lat 60.
No.
Ej, ale czekajcie, czekajcie, serio.
Ale nie głupie, nie głupie. Wyglądasz jak taka mama z Instagrama, która ubiera siebie i dziecko tak samo.
O,
I chyba
chcesz być moim dzieckiem?
A masz drugi taki komplet?
rzeczywiście lepiej jednak ten kolor, ten beż, bo zobacz ten róż, który jest w koszyku.
Tak, jest zbyt. Ej, tak jest super.
Ej, taka szalona mamuśka!
No mówię!
Ej, podoba mi się. Ej, ale patrzcie, to idealnie pasują do tych
Tak, do tych butów, no. Bo te różowe, które myśmy wybrały, są chyba zbyt różowe.
Nie, różowe, no.
O, no, teraz już dopełnione w ogóle.
Taka babuś.
A to jest to moje dziecko.
To jest ten babyk.
Okej.
Tylko musisz mu zawiązać tą opaskę różową, tak samo jak sobie. Pięknie.
No. Cudnie.
Mommy.
Laski, jesteście najlepsze, serio. No przecież to jest genialne. Ja bym mogła tak wyjść. Gdybym nie musiała wyprać tych ciuchów, to serio bym teraz tak poszła. Nie no, ja się nie spodziewałam. Dziękuję wam ogromnie, jesteście świetne. Ja pierdzielę.
Słuchaj, no oglądałyśmy się trochę tych twoich materiałów, więc już wiemy co i jak, z czym i na co spojrzeć, nie?
Co jest? Nie no, dziękuję wam ogromnie, Boże, już muszę was wyściskać tutaj po prostu wszystkie.
Piękny outfit.
O, jesteście najlepsze. Dobra, to co? Zrobimy zdjęcie na Instagram. O, i ja się przebieram. Mamy to. Wyobraźcie sobie, że cała stylizacja wyniosła nas 1,5 euro. Dziewczyny po prostu rozwaliły system. Serio, to był idealny plan, żeby zabrać je do lumpeksu. No i kurde, chyba będę je wykorzystywała trochę częściej. <laughs> Co sądzicie? Jesteście za?
Śmiało, śmiało.
Niech będzie, zgadzamy się.
Zgadzacie się. Super, bardzo się cieszę. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to subskrybujcie jak zawsze dobre wibracje. Tutaj po prostu są dobre wibracje. Dobre wibracje sięgają zenitu, więc tym bardziej. Jak zawsze całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, którego pragniecie. Do następnego.